Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam się z Wami z samochodu, ze stacji Orlenu, dlatego że byłam na przerwie kupić sobie kawę i hot doga, tak żeby mieć trochę na drogę. Jadę do rodziców. Dawno mnie u rodziców nie było, dawno nie jechałam autem do nich. Muszę zmienić oponę, no i też mój tata ma urodziny, a niedługo też ja mam urodziny, więc jedziemy tak wszyscy rodzinnie świętować. I stwierdziłam, że wykorzystam tę krótką przerwę na to, żeby się z Wami przywitać. Będziemy tu opowiadać trochę o książkach, no i mam nadzieję, że trochę odpocznę, a jednocześnie wezmę się w końcu za siebie. Także trzymajmy kciuki, żeby mi się udało.
Co tu się wydarzyło?
Ja o tym wiedziałam, jak z tobą gadałam, wiesz o tym? Ja już miesiąc temu to ogarnęłam.
Co jest?
Podobało ci się?
Bardzo wspaniała niespodzianka. A wam się podobało zajęcia?
Mamie się podobało?
Bardzo. Super było.
Mi też się bardzo podobało. Bardzo ładne jest to studio w ogóle. Mam, tylko pokazywała się w ogóle gdziekolwiek tak całe?
Nie wiem.
No chyba nie. Chyba nie, bo jest piękne. Przychodzę do Was z pierwszym update'em czytelniczym tego reading vloga. W tym filmie będę Wam głównie opowiadała o jednej książce, którą mam już za sobą. I to dosłownie za sobą, czyli o Krew nad Jasną Przystanią. Natomiast zanim o tej książce, to powiem Wam, co się ostatnio działo. Tak jak mogliście zobaczyć, byłam u Magdy, była to niespodzianka dla niej. Ja już tę <laughs> niespodziankę miałam przygotowaną miesiąc temu. A na targach książki rozmawiałyśmy o tym, że jak będę u rodziców, to muszę do niej wpaść. Natomiast oczywiście ja ją trochę wkręcałam, bo ja wiedziałam już, że ja wpadnę i razem z mamą pojechałyśmy. Mama też chciała wypróbować pilatesu na reformerach, jak jej się to będzie podobało. Ja już mam trochę doświadczenia i muszę przyznać, że naprawdę Magda bardzo fajnie prowadzi te zajęcia, więc mogę z czystym sumieniem polecić, nie dlatego, że to jest moja koleżanka, tylko dlatego, że naprawdę mi się podobało. Z takich ciekawych doświadczeń to było to. Byłam również na targach książki, tam miałam nagrywać dla Was, natomiast miałam tę nieprzyjemność, że nie trafił mi się pokój hotelowy, który wyglądał tak jak na zdjęciach. I trochę mnie to zdeprymowało, bardzo, no nie czułam się dobrze w tamtym miejscu i dlatego też nie nagrywałam. Jestem w trakcie kłócenia się trochę z Bookingiem <laughs> w związku z tym miejscem, tym jak to wyglądało. Także tam nie nagrywałam, no niestety tak się to przeciągnęło, że dopiero teraz do tego wracam. A jeśli chodzi o książki, które aktualnie czytam, słucham. Pierwsza książka, którą mam zaczętą w papierze od dawien dawna, to jest Nevermore. Natomiast ja się tutaj nie Tym, że tę książkę mam od dawna zaczętą. Jednak jest to książka w języku angielskim i muszę przyznać, że w kontekście wszystkich książek w języku angielskim, jakie kiedykolwiek w swoim życiu przeczytałam, raczej zaliczyłabym ją do tych trudniejszych z tym bardziej baśniowym językiem. Jest tam sporo takich słów, które jasne z kontekstu zrozumiecie na 100%, natomiast których ja na pierwszy rzut oka na przykład nie znam, więc ja mam tak, że zaczynam czytać, ja się muszę wgryźć i dopiero wtedy, kiedy się wgryzę, to ja po prostu już płynę przez tą książkę. I tam myślę, że jestem w 30-40% może książki. Bardzo dobrze się na niej bawię, bardzo mi się podoba, natomiast gdyby ktoś z Was był ciekawy, kiedy będzie tom wydany w Polsce, to mówiąc szczerze nie wiem i nie, szczerze powiedziawszy wydaje mi się, że wydawnictwo na razie go w ogóle nie planuje. Co trochę mi łamie serce, dlatego że uważam, że... Znaczy przypuszczam, że po prostu prawa do tej książki są bardzo drogie, bo trochę nie widzę innej odpowiedzi, bo uważam, że naprawdę to jest taka książka, która jest lubiana w Polsce i wiele osób do niej jednak wraca myślami. Natomiast odsuwając Nevermore na bok, mam zaczętą w papierze książkę, którą sobie razem z Izą narzuciłyśmy do przeczytania na jesień i to jest Czarownictwo dla splątanych. Nie wiem, nie pamiętam tytułu. Czarownictwo dla jakichś tam dziewczyn zbłąkanych? Nie wiem. I to jest książka autora Jak sprzedać nawiedzony dom. Ja tego autora właśnie poznałam przy okazji tej książki. Oczywiście wcześniej wiedziałam, że jego książki były wydawane zresztą przez wydawnictwo Vesper. Teraz wydaje to wydawnictwo Zysk. I to jest książka, która póki co bardzo mi się podoba, natomiast na razie nie widzę za bardzo tego horrorowego elementu. Dopiero tak naprawdę na tej 130 stronie pojawia się to czarownictwo i to, o co w tym chodzi, ale sam koncept na książkę jest fantastyczny, bo mamy tam historię młodych dziewczyn, które w poprzednim wieku, bo jednak to jest XX wiek w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym, że zaszły w ciążę mając naście lat, bo mówimy tutaj o przedziale 12, chyba 17, trafiają do ośrodka, w którym te dzieci mają urodzić. Tam są też im zmienione imiona, tak żeby na okres, kiedy tam są, mogły urodzić, brzydko mówiąc, pozbyć się tego dziecka i wrócić do swojego zeszłego, normalnego życia, tak żeby nie być po prostu napiętnowane przez społeczeństwo. I spotykamy tam wiele różnych dziewcząt z różnych miejsc, z różnym podejściem do życia i obserwujemy, jak one jakby podchodzą do samego tematu. Bardzo ciekawie rozegrane jest właśnie to, że one są wszystkie w ciąży, a jednak mówimy o dzieciach. W większości o dzieciach, bo to naprawdę to są powiedzmy tak chyba, nie wiem, średnia wieku pewnie będzie 14. I ta książka jest fajna, tylko na razie nie widzę tego elementu grozy, który ma być, bo on na pewno będzie w którymś momencie. I tyle, jeżeli chodzi o to, co czytam. W audiobooku mam zaczęte dwie książki, tak naprawdę trzy, ale o dwóch tutaj powiem, bo o trzeciej zaczęłam ją dopiero, więc Wam nie powiem. Zaczęłam Demona Copperfielda. Copperheada. Demona Copperheada. Mam zaczętego Maga Bitewnego. To są dwie książki, tutaj o nich wspominam, dlatego że w ostatnim TBR-ze mówiłam, że możecie wybrać, którą przeczytam. No i tak się składa, że chyba <laughs> jednak będę obie czytała bardzo namiętnie, chętnie. Mag Bitewny to jest taka książka, o której ja szczerze powiedziawszy Gdyby ktoś mi nie powiedział, znaczy inaczej, gdyby ktoś mi powiedział, że to jest, zaczęłam słuchać książki ze środka, albo nie wiem, rozdziały są pomylone, nie wiem, nagle zaczęłam od środka, a nie od początku, to bym uwierzyła, <laughs> bo wrzucenie czytelnika w tę historię jest tak mocne, że ja mam wrażenie, że nie do końca jeszcze się zżyłam z tymi bohaterami, a pisane jest to w taki sposób, w którym trochę wymuszana jest na mnie znajomość tych bohaterów. Zobaczymy, jak to będzie dalej, może później już gdzieś zatracę to poczucie. Póki co myślę, że jestem w 1/4, jeżeli bierzemy pod uwagę całą książkę, a to jest mniej więcej, nie wiem, połowa pierwszego audiobooka. Demona Copperheada to już Wam powiedziałam, że zaczęłam, ale tutaj na razie nie mam nic do powiedzenia. I w audiobooku kończę Atramentowe Serce, natomiast o tej książce będzie osobny vlog. Już Wam mogę zdradzić, że będzie vlog, w którym robię drugie podejście do Atramentowego Serca, do atramentowej serii właściwie. Bo ja tę serię już kiedyś czytałam, w 2021 roku konkretniej. Przeczytałam pierwszy tom, przeczytałam drugi tom i trzeciego nigdy nie skończyłam. A wydawnictwo Kropka zdecydowało się wydać jeszcze czwarty tom, który dotychczas w języku polskim nie był wydany. Także w tamtym filmie będę więcej opowiadała o tych książkach. A teraz zapraszam Was na kilka przebitek i później spotkamy się na rozmowie na temat tego cudeńka, który dostało ode mnie 5 gwiazdek. A teraz pora na obiecaną recenzję Krwi nad Jasną Przystanią. Jeżeli pamiętacie, to w zeszłym roku patronowałam Mieczu Kaigenu i też o Krwi nad Jasną Przystanią troszkę powiedziałyśmy z Izą albo w moim, albo w Izy filmie, tym dotyczącym polecajek na jesień. Dlatego, że Iza tę książkę przeczytała już miesiąc temu, teraz sobie robi reread, bo się tak w niej zakochała. I w momencie, w którym Iza mi o niej opowiadała, ja wiedziałam, że ja gdzieś o niej słyszałam, ale nie wiedziałam gdzie. Okazało się, że oczywiście było to w innym filmie Izy. I mówiąc szczerze, ja się domyślałam, że to może być dobra książka, natomiast nie domyślałam się, że to będzie ten rodzaj książki, gdzie powiem, że jednak ta jest lepsza niż coś, czemu patronuję. Niestety nie miałam propozycji patronowania tej książce, a szkoda, dlatego że o ile Miecz Kaigenu mi się bardzo podobał, o tyle Krew nad Jasną Przystanią uważam, że jest książką tak naprawdę, której nie mam nic do zarzucenia, naprawdę. W Mieczu Kaigenu to by mogło być to, że jednak ona dosyć wolno idzie, dla wielu osób z pewnością jest ona bardzo nudna i też no to zakończenie z pewnością nie jest takie, że każdemu czytelnikowi się ono spodoba. Natomiast tu Znając już styl Wong, wiemy, ku czemu dążymy i my wiemy, że to wcale nie będzie tak, że na końcu wszyscy się pocałują w ręce i powiedzą sobie, o mój Boże, jak dobrze, że to rozwiązaliśmy, bo tak nie będzie, bo tak po prostu świat nie działa, tak? To nie są zasady, które są narzucane przez społeczeństwo. To jest książka, w której bardzo dużo jest tak zwanej political fiction, czyli mamy tutaj po prostu politykę w fikcyjnym świecie fantasy. I tak, jeżeli chodzi o to, o czym jest książka, mamy tutaj Sionę, powiedzmy, że ona ma na imię Siona, czyli bohaterkę, która od wielu, wielu lat jest, no ona się nazywa sierotą, stricte sierotą nie jest, o czym się dowiecie z samej książki. Jest kobietą wychowywaną w świecie, gdzie to mężczyźni są magami z umiejętnościami tworzenia czegokolwiek, takimi osobami, które tak naprawdę, no trochę nasz realny świat sprzed 400-500 lat, gdzie ta kobieta raczej jest, ona oczywiście może gdzieś tam pracować, ale to nie są wcale jakieś takie prace, które by miały cokolwiek zmienić w funkcjonowaniu państwa. I Siona bardzo mocno chce być magiem w białej szacie, czyli chce mieć wpływ na to, jak funkcjonuje świat, chce zmieniać go, chce po prostu być naukowcem. I może tutaj już zakończę tę moją wypowiedź. Myślę, że się możecie domyślać, co się wydarzy, czy się uda, czy też nie. To jest taka książka, w której jest bardzo wiele uprzedzeń i to bardzo mocno widać, tym gra autorka. To jest tak naprawdę ta siła napędowa naszych bohaterów, bo tak naprawdę to, co się dzieje w życiu głównej bohaterki, jest stricte wynikiem tego, że ktoś był uprzedzony i stwierdził, to ci utrudni życie. A nasza główna bohaterka powiedziała, nie, nie, nie. To mi wcale nie utrudni życia, ty mi ułatwisz to życie tym. Nie mogę słowami wyrazić tego, jak bardzo jestem zachwycona tą powieścią. To jest książka, w której macie delikatny, bardzo delikatny wątek romantyczny. On jest naprawdę praktycznie nieistotny dla książki, ale jest drobny, bardzo drobny. I to jest ten rodzaj dodatków w książce tego romantycznego, który ja bardzo lubię. Ja to uwielbiam w książkach, uważam, że ja nie potrzebuję, żeby bohaterowie się kochali i żeby to napędzało ich działania, żeby oni naprawiali świat przez to, że się chcą kochać, bo o to tu nie chodzi. Chodzi o to, że Siona jest zbudowana ku czemuś lepszemu. Ona jednak chce udowodnić wszystkim, że świat może inaczej funkcjonować, ale jest to bardzo trudne, no i niestety to też nie zawsze wyjdzie tak, jak ona by sobie tego życzyła. Mamy tutaj jeszcze takiego drugiego głównego bohatera, który ma na imię Tomil. On też jest bardzo ciekawie wykreowaną postacią, bo on też ma w sobie bardzo dużo uprzedzeń, z tym, że on potrafi patrzeć na ludzi nie przez pryzmat tych swoich uprzedzeń, czego nie potrafią inne osoby. One tego nie potrafią, nie są do tego stworzone. Nie potrafią popatrzeć na innego człowieka nie przez pryzmat płci czy rasy. I to, o czym zapomniałam oczywiście wspomnieć, czyli najważniejsza część, to jest to, że ten świat jest cały pod kopułą. Pod taką kopułą, która chroni ludzi przed poświatą. Poświata jest takim cichym zabójcą. Po prostu jeżeli dotknie was poświata, to wy umieracie, tracicie kończyny. Chwila, moment was nie ma, po prostu się rozpadacie w kupkę pyłu, jeszcze z ogromnym wytryskiem krwi. I oczywiście niestety, no jak się można domyślić, pod tą kopułą jest za mało miejsc do życia i tutaj jakby wchodzi na scenę Stiona, która chce, właściwie wszyscy, którzy chcą nad tym w jakiś sposób zapanować, nad tym przeludnieniem, no i rozwiązujemy to w nie zawsze dobry sposób. Także to jest jedna z tych takich książek, gdzie wy odczuwacie ogromną satysfakcję, dlatego że zdajecie, znaczy to nie jest taka książka, którą czytacie i myślicie sobie, o mój Boże, ja wiem, jak to się zaraz skończy, bo to na 100% będzie tak. Nie. Nie, to nie o to w ogóle chodzi. Wy możecie się oczywiście domyślić, jak to się zakończy, ale ciężkością tej historii jest to, w jaki sposób to jest opisane. I to jest w taki sposób opisane, że myślę, że każdy czytelnik może być usatysfakcjonowany. To jest książka, która z pewnością, gdyby miała większy rozgłos, to mogłaby być jedną z najbardziej popularnych książek. Myślę, że nawet jeżeli nie byliście ogromnymi fanami Miecza Kaigenu, to i tak dałabym szansę Krwi nad Jasną Przystanią. Jedyna rzecz, za którą ja nie przypadam, to jest tytuł. <laughs> Bo ja uważam, on ma sens, on jest wytłumaczony w samej książce, ale myślę, że mogłoby być mnóstwo innych lepszych tytułów na miejsce tego. Nawet nie wiem, jaki jest po angielsku. Tak, po angielsku jest praktycznie taki sam. No okej, rozumiem, że taki był wybór autorki, natomiast ja nie jestem jego największą fanką, dlatego że ja go nie pamiętam, a pamiętam, o czym jest książka. To znaczy ten tytuł nie jest w mojej głowie istotny. Może to jestem tylko ja. I chciałabym tutaj jeszcze zwrócić na jedną uwagę rzecz, na którą zwróciła mi Iza uwagę. Na tych zdobieniach, które wyglądają jak płomienie, które stricte płomieniami są, tu są twarze. I to nabiera jeszcze więcej sensu w momencie, w którym przeczytacie pierwszą scenę, która w ogóle jest sceną otwierającą dla książki, czyli to, jak działa poświata. Fantastyczne. Bardzo Wam tę książkę polecam. Myślę, że wielu czytelników będzie usatysfakcjonowanych i myślę, że to też jest jedna z tych książek, które trochę łamią stereotypową formułę powieści fantasy. A jak o stereotypowych formach powieści fantasy mowa, to jeszcze przejdę w następnym update'cie do Maga Bitewnego, który też ma bardzo niestandardową formułę. Trochę więcej Wam później o tym powiem. Teraz już niestety muszę lecieć, bo się umówiłam z Izą. Idziemy do kina. Iza zabiera mnie na Gnijącą Pannę Młodą, <laughs> czyli na moją ulubioną animację Tima Burtona, w ogóle chyba jeden z moich ulubionych filmów, taka, myślę, że to jest moja topka.
Nowość w kinie.
Nowość w kinie, Adam mówi nowość w kinie. Film sprzed prawie 20 lat. Ja go oglądałam totalnie przypadkiem, będąc młodym człowiekiem, tylko dlatego, że leżał on na sekcji Kids. No to była jedna z kilku książek, które w tej konkretnej wypożyczalni filmów leżały nie w tym miejscu, w którym powinny, bo leżała tam również Koralina, która no na pewno nie jest filmem odpowiednim dla ośmiolatki, którą byłam, gdy oglądałam po raz pierwszy Koralinę. Także widzimy się już za chwilę.
Byłyśmy z Izunią w Sephorze i dostałam polecenie takiej pomadki i takiego rozświetlacza.
Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie.
Ale ma bardzo ładne policzki i na policzkach ma Hudę, którą też mi polecała, ale nie byłam przekonana, bo ja mam z Rare Beauty jeszcze, więc...
Tak, zgadza się. Ja też mam.
<laughs> A powiedz, gdzie idziemy? Na co idziemy?
Na gnijącą pannę młodą.
Bardzo się cieszę. Izunia znalazła bilety
Of course.
i mi wysłała, że są i stwierdziłyśmy, że why not i idziemy. I mamy też naczoski, więc...
Kiedyś byłyśmy na Belli. W sensie na Pięknej i Bestii byłyśmy kiedyś.
Tak, byłyśmy. I też ci śpiewałam.
Tak. Teraz też oczekuję, że będziesz mi śpiewać.
Oczywiście Adam mi powiedział, że nie mogę, ale ja mu powiedziałam, że on się nie zna.
Adam.
Bo jeżeli idzie się nie na premierę, to można podobno. Bo to nie jest premiera. Więc teraz ja mogę śpiewać, tak?
Aha. A, no jazda.
Rozumiesz? Aha.
No jazda.
Nie, nie, nie tak.
Ja przyzwalam.
No i bardzo dobrze. Powiedziałam Izuni, że jeżeli ta koszulka będzie w house'ie, bo jesteśmy w Złotych Tarasach i house jest pod kinem, to że znaczy to, że jakby będzie nam to pisane, bo ja ogólnie w koszulkach nie chodzę. I była. A przy okazji były jeszcze skarpetki z miasteczka Halloween. The Nightmare Before Christmas. Więc dwa Timy Burtony mam ze sobą. Przychodzę do Was po seansie Gnijącej Panny Młodej i właśnie do mnie dotarło, że możliwe, że jeszcze nie widzieliście nowego układu w sypialni. Stwierdziłam, że z fantastycznym pomysłem będzie zmiana układu. Aktualnie jest o 90 stopni. Sprawdzałam w mojej głowie, czy to na pewno było 90 stopni. Obrócone łóżko, to znaczy teraz jest po prostu tak, że jest ściana i mamy rzutnik. Dlatego, że my bardzo dużo oglądamy tutaj w sypialni i stwierdziłam, że skoro już tu oglądamy, no to może nie na małym ekranie laptopa, tylko po prostu zrobimy tak, że będzie możliwość odtwarzania czegoś na projektorze. A nie chciałam tutaj stawiać żadnej plandeki, więc witam Was w nowym układzie. Ja jestem zadowolona, Adam nie bardzo, ale ja tu spędzam większość czasu, więc zostawiam tę decyzję sobie samej. I myślę, że o samej Gnijącej Pannie Młodej nie mam nic do powiedzenia, to znaczy myślę, że każdy tutaj zna i kojarzy ten film bartonowski. No bardzo ładne. No dobrze to było zobaczyć na dużym ekranie. Akurat idealnie w tym momencie popatrzyłam się na moje figurki Funko Popy z Gnijącej Panny Młodej. Uwielbiam. Ma ta animacja, ten film w sobie coś takiego, co za każdym razem mnie rozbraja na łopatki i bardzo lubię ścieżkę dźwiękową z tego. To znaczy, to jest taka ścieżka dźwiękowa, którą mam nawet na winylu i ja sobie ją często bardzo odtwarzam. I przy okazji byłyśmy też w Sephorze i ja sobie kupiłam dwie rzeczy z Fenty Beauty i Iza mi poleciła mi tą pomadkę Gloss Bomb Sticks i to jest High Shimmer Gloss Stick.
To ona nie ma żadnego koloru, jest po prostu samym brokatem. I przy okazji kupiłam sobie rozświetlacz też z Fenty, który akurat był kiedyś również polecany przez Caro Book. Także, znaczy nie wiem, czy on był polecany, czy Karo gdzieś o nim mówiła, tak czy inaczej od tamtego czasu jakoś tak się za nim rozglądałam i teraz mi Iza go uświadomiła, że on dalej jest i istnieje i że jest fajny. Ale wracając do rzeczy istotnych, Mag bitewny i jego bardzo niecodzienna konstrukcja. Mag bitewny prawdopodobnie, bo szczerze powiedziawszy trochę tak weryfikowałam jednym okiem tę informację, to jest chyba jednotomówka, bardzo długa jednotomówka, bo jednak ta książka, nie wiem, ona ma chyba z 1000 stron, myślę, że nawet może więcej. W audiobooku to jest 35 godzin, więc raczej jest to z tych no, dłuższych książek. Kiedyś była dzielona na dwa tomy, teraz jest wydanie jedno takie bardzo grube, zresztą bardzo ładne i to jest również wydanie, które sprawiło, że ja na tę książkę popatrzyłam trochę dłużej niż tak o i wtedy stwierdziłam, fajny jest ten opis. I teraz tak, to co jest w opisie tej książki, dzieje się dopiero w 8 godzinie audiobooka. Nie bez przyczyny na samym początku wam powiedziałam, że gdyby ktoś mi powiedział, że jestem w połowie książki, to ja bym uwierzyła. Ta książka ma bardzo niecodzienną strukturę, a przynajmniej do tego momentu, w którym ja jestem, czyli nie wiem, w 40%. I to jest tak, że my przez pierwsze 25% książki dowiadujemy się, co doprowadziło do tego, że bohater znalazł się w jakimś miejscu i będzie szkolony na kogoś tam. Case jest taki, że jestem pewna, że 90% autorów zaczęłoby od tego momentu, kiedy on staje się kimś tam, idzie sobie do szkółki i żeby się czegoś nauczyć, a ten początek, który był, zrobiłoby jako prequel, jako dodatek, jako nowelka, jako seria przed. I ja nie mówię, że to jest coś złego i nie mówię, że to jest coś, co jakby czego ja nie pochwalam, bo ja pochwalam, ja lubię takie zagranie. Szczerze powiedziawszy, jak robi autor, tak ja przyjmuję na klatę i ja się dobrze bawię. A tam jest tak, że wy jesteście wrzuceni w świat, dostajecie informację, że wydarzyło się coś złego. Dlaczego to było złe? O co chodziło z tym, że to jest złe? Dlaczego ludzie są w takim chaosie i dlaczego my też jesteśmy jako czytelnik w takim chaosie? I nagle jest, no dobra, to teraz, żeby to pozbierać, no to trzeba coś zrobić. I to jest bardzo niecodzienne jak na literaturę fantastyczną, a przynajmniej taką, która jest aktualnie pisana. Może to jest tak, że jest tego mnóstwo, a ja na to wcześniej nie trafiłam, też tego nie wykluczam. Dla mnie to jest coś nowego i podoba mi się to, natomiast było to dla mnie trudne, żeby na początku się zrozumieć w ogóle, o co chodzi i dlaczego tak dziwacznie jest. No dla mnie to było to po prostu jakieś takie, to brzydko zabrzmi, ale nienaturalne w kontekście tego, jakie książki dotychczas czytałam. Także ciekawe zagranie. Z jednej strony się cieszę, że tak było, z drugiej strony Nie, w sumie cieszę się, że tak jest, dlatego że to jest taka książka, że nawet jeżeli ona mnie nie zachwyci swoim zakończeniem albo czymkolwiek, co w niej będzie takiego, co sprawia, że ta książka ma tak dobrą opinię, to ja i tak ją zapamiętam właśnie ze względu na tę niecodzienną strukturę. No i muszę przyznać, że im dalej, tym bardziej mi się podoba, tym też bardziej się zżywam z bohaterami. Słucham sobie w audiobooku, czyta Albert Osik i to jest o tyle zabawne, że ja ostatnio czytałam serię Sullivana, Legendy Pierwszego Imperium, tak? Serię Epok i tam była Brin i była Aquila i czytał Albert Osik, a tu jest Brian? Też dziewczyna o imieniu bardzo podobnym do imienia Brin, tylko tam jest chyba jeszcze jakaś jedna literka na samym końcu. Jest Aquila i czyta Albert Osik. I ja po prostu momentami mam takie: stop, czego ja w tym momencie słucham? Ale bawię się bardzo dobrze. Myślę, że jutro jest szansa, że skończę ten pierwszy tom. Przyjmijmy to jako połowę. Tylko moim problemem jest to, że ja nie bez przyczyny wam tutaj nie mówię, o czym jest ta książka, dlatego że ja nie za bardzo wiem, czy ja mogę. Bo uważam, że jakby patrząc na to, że to, co się dzieje w opisie, jest dopiero w 8 godzinie audiobooka i ja to wiem dlatego, że ja sprawdziłam, czy to jest na pewno już ta godzina audiobooka, no to jednak to jest późno. I nie wiem, czy są po prostu tutaj osoby, które by chciały wiedzieć, o czym to jest. Jeżeli chcecie, to rekomenduję wam przeczytać sobie po prostu to, co jest napisane w opisie książki. Nie mówię wam tutaj, o czym to jest, bo ja bym nie miała problemu, gdyby mi ktoś powiedział, ja też czytałam opis, ale wiem, że wiele osób woli nic nie wiedzieć, sięgając po książkę i może u was to po prostu zagra. Powiem wam, że to jest świat, gdzie mamy trochę takich zaklinaczy, smoków. Mamy smoki, które mogą dziczeć, ale mogą być dobre, mogą wam pomagać, ale mamy bardzo mocną walkę polityczną, taką związaną z krajami, też trochę z konwenansami. No i tego się oczywiście wszystkiego dowiecie. No a głównymi postaciami są młodzi ludzie, tacy, którzy dopiero tak naprawdę mają być ukształtowani przez wszystko dookoła. Także tyle, jeżeli chodzi o tamtą książkę. W papierze czytam sobie to, co wam już wcześniej mówiłam, czyli Czarownictwo dla zbłąkanych dziewcząt. Dotarłam do momentu czarownictwa, więc cieszę się, <laughs> że coś jest, ale nie ukrywam, że jakoś tak dzisiaj się nie za bardzo mogłam skupić na czymkolwiek, więc też dzisiaj żadnego progresu nie zrobiłam. Może jutro do Was przyjdę z dobrymi wiadomościami. Zabierałam się za pójście spać i przypomniało mi się, że nie nagrałam jeszcze pożegnania, a jutro nie będę w stanie, bo wstaję na 7, w sensie od 7 pracuję. Więc szybkie podsumowanie. Dzisiaj udało mi się przeczytać jeszcze 50 stron Czarownictwa dla zbłąkanych dziewcząt. Pojawiło się w końcu czarownictwo, więc bardzo się cieszę, ale fakt, no jest to dosyć późno. Natomiast zważywszy na to, że ja wiem, jak pisze Hendricks, bo czytałam tę jego poprzednią książkę, To trochę byłam na to gotowa, że jednak to będzie tak późno, tak wolno się będzie to rozgrywało. I przesłuchałam godzinę Maga Bitewnego, natomiast no tutaj nic nowego Wam nie powiem. Prawda jest taka, że bardzo jestem ciekawa, jak to będzie rozwiązane i na co będzie położona ta ciężkość książki. Także tyle, jeśli chodzi o te książki, które czytam. Ja zabieram się teraz, zbieram się do spania. Także mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeżeli czytaliście którąś z tych książek, o których Wam tutaj opowiadałam, to podzielcie się w komentarzu, ja sobie bardzo chętnie je poczytam. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!